Witajcie w kolejnym odcinku na kanale ranCZo OWczARNIA, w którym pokazujemy Wam, jak remontujemy stary dom z lat trzydziestych. Dzisiaj yy, co, krótki status tego, co się tutaj wydarzyło lub nie wydarzyło. Nie ma spektakularnych sukcesów. Coraz więcej robót rozgrzebanych, żadna nieskończona. A nadal trwa burzenie, demolka, skuwanie i tak dalej. Na budowanie przyjdzie czas. Także jeśli jesteście ciekawi, co u nas, to zapraszam na film. Witam Was z jednego z pokoi, w którym zacząłem skuwać tynki. Zaraz Wam to pokażę. Niestety, jak widzicie, chyba widać to, nie? Że, że ta cegła to jest cegła niewypalana. Taka sama glina ukształtowana w kształt cegły. No i, i nawet zobaczcie, jakbym chciał zostawić taką ścianę, bo wygląda fajnie z tymi belkami, wyczyścić to. Jakby to była czerwona cegła, to by była przepiękna ściana. Można by ją było zostawić odkrytą. Niestety przez to, że to jest cegła niewypalona, taka glina, no to trzeba to ponownie będzie otynkować. W sumie ta ściana miała iść do rozbiórki prawie w dwóch trzecich swojej długości, ponieważ tu w tym pomieszczeniu będzie nowa kuchnia. Eee, przez to, że jest tu tylko jedno okno, chcieliśmy połączyć z tym małym pomieszczeniem tam obok, eee, żeby były dwa okna w kuchni. No i też, żeby była większa i bardziej ustawna. O, może to był główny powód. No więc ee, okazuje się, że chyba wszystkie ściany w domu są wewnętrzne tak zrobione z tej cegły, więc niestety nie będziemy mieli wewnątrz ściany z cegły, chyba że sobie którąś z tej rozbiórkowej którejś zbudujemy. Eee, Ściany zewnętrzne też są od wewnątrz jakby, strony wewnętrznej, też w dużej części są z tej cegły glinianej robione. Więc no jakby i tak byśmy jej nie zostali, wali, zostawili odkrytej tej zewnętrznej, no bo ocieplenie będziemy robić od środka, więc i tak by było to zakryte. Ale przez to, że jest taka, a nie inna cegła, to zanim to będziemy ocieplać, no to trzeba to otynkować, aby to wzmocnić, wypełnić fugi. I też nie wiem, czy nie otynkować tego z siatką, aby to troszkę wzmocnić. Taka technologia. No, nie dało się tego odkryć wcześniej, przed skuciem tynków. No i co? Pokażę Wam, co się wydarzyło. Tak jak mówiłem, nie ma niczego do końca zrobionego, ale kilka rzeczy się nowych rozpoczęło. Z dachem tak naprawdę mm, też niewiele się wydarzyło, ponieważ pogoda była tragiczna. Lało, wiało, lało, wiało, więc wszystkie e, prace to były tak naprawdę prace kosmetyczne, czyli jakieś tam impregnowanie drewna, yy, bieganie z wiaderkami kapiącego deszczu na strychu, łap, łapać ten deszcz, yy, poprawianie tych plandek, przybijanie, dobijanie, yy, robienie łatek i tak dalej. Takie było w sumie tydzień zmarnowany. Zapowiada się, że następny tydzień ma być dużo lepszy. Gdzieś tam plusowe temperatury i przede wszystkim bez deszczu. Ale to nawet, nawet nie chodzi o temperaturę, bo może być tak jak dzisiaj. Dzisiaj jest, jak widzicie, sobie para mi z ust leci. Dzisiaj jest mroźno, tam minus jeden, zero stopnia, ale jest naprawdę przyjemnie. Nie ma wiatru, wychodzi jakieś słonko za chmur, więc no całkiem inna, inny dzień niż poprzedni tydzień, który po prostu już łapałem małego doła przyjeżdżając tutaj, e, bo wiedziałem, że za dużo nie zrobię. Mm. Tak samo jak chłopaki od dachu. Czwartek, piątek w ogóle nawet nie przyszli, bo nie było sensu. No i mam nadzieję, że od poniedziałku ruszy to z kopyta. Myślałem, że już będzie to dawno za mną. A ten dach tak naprawdę jest teraz moim kulą u nogi, bo w wielu rzeczach mnie wstrzymuje, bo stropu nie mogę zrzucić, no bo oni tam chodzą. Na dole też nie mogę, no mogę skuwać tynki, ale też część pomieszczeń jakby, jak zaraz zobaczycie, jest zajęta przez nich, przez ich materiał albo mój, zaraz zobaczycie też to.
Więc ile mogę, to tam, tak jak tu zacząłem skuwać, ale wjechał tu materiał i też się zatrzymałem. Więc teraz e, wczoraj trochę wycinałem e, stali z centralnego ogrzewania, czyli tych rur, wszystkich grzejników i tak dalej. Dzisiaj też to będę jeszcze robił, kończył. Podłóg też tu na dole nie zrywam, no bo chcę najpierw zrzucić tynki, e, sufity i tak dalej, żeby mieć łatwiej do wywozu tego gruzu, który spadnie na podłogę i jest łatwiej zebrać e, łopatą. Jakbym zerwał te podłogi drewniane, no to miałbym piasek, byłoby dużo trudniej i w ogóle, i w ogóle. Eee, więc podłogi na dole zostaną do zerwania jako ostatnie. Jak już będziemy mieli strop zrzucony, eee, tynki wszystkie skute, dopiero wtedy eee, rozbiorę podłogi na dole. No dobra, nie zanudzam. Eee, obracam kamerę i będę Wam pokazywał, co się wydarzy. No, a materiał <laughs> to właśnie ten materiał, czyli takie dechy, które będą użyte do prostowania dachu, które będą dokręcone teraz do krokwi tych e, i starych, i nowych w sumie, żeby to wyrównać i troszkę go podnieść, aby, aby blachą wyjść ponad szczyt i ponad, poza mur, żeby było też jak rynnę zamontować. Ale to szczegóły to Wam pokażę, jak będzie to robione. Czyli mamy trzydzieści takich dech, ee, bo tyle jest krokwi. trzydzieści, więc każda będzie miała swoją jedną. Jeszcze dwa brakujące słupy, które tam brakowały i jedna belka, która też na tej części, gdzie jeszcze eternit jest, tam jest do podmiany. A czemu leży tu drewno? Bo tak jak Wam mówiłem, lało sobie tutaj małą gazową nagrzewnicą. Tutaj trochę jeszcze je dosuszamy, bo przyjechało strasznie mokre bagno po prostu. Więc sobie tutaj wrzuciliśmy do środka przez okno tamto, które widzicie wzdłuż. I tutaj trochę tą nagrzewnicą je dosuszamy, a przy okazji się trochę nagrzewa budynek. Tam jak widzicie trzy aeroty. A wyjdziemy na zewnątrz, to Wam pokażę, ponieważ już jest w trakcie robione nowe przyłącze elektryczne.
Do budynku, ta linia napowietrzna. To na zewnątrz Wam pokażę. Czemu trzy? No bo mam, były dwa liczniki, dwie umowy i na razie je zostawiam. Może faktycznie mi się to przyda. Łatwiej jest zrezygnować ewentualnie niż na nowo go wznowić. Więc na razie obydwa zostawiam. Tego są dwa. Eee, czyli tak, jeden zasilający, który zejdzie ze słupa e, przez ścianę szczytową tutaj środkiem do skrzynki na zewnątrz i dwa, które już e, z tych dwóch liczników wejdą tutaj do budynku. Jeden puszczę tam na strych i na budynki gospodarcze do jednej skrzynki, a drugi tutaj idzie podłogą do przekuty do skrzynki, która będzie tutaj w środku. W tej nowej kuchni, jak mówiłem Wam, zacząłem zbijać tynki. O, taka piękna ściana, którą niestety trzeba będzie zakryć. No ale tak naprawdę dotąd, do tej prawej strony tutaj, do tej belki, ona będzie tutaj wywalona. Aby tą kuchnię powiększyć, tam widzicie jest drugie okno. No to pomieszczenie i tak było małe. I w tym jakby w tym miejscu zostanie jeszcze taki mały, mała spiżarka taka przy kuchni. A tam elką tutaj będą, to będzie kuchnia. Dotąd tutaj będzie toaleta. Co tutaj, tutaj już wyciąłem centralne, tam pozostałość rurki, tam pozostałość rurki, te przez ściany to będę wyciągał na końcu. Grzejnik tak samo tu był pod oknem zdemontowany. Tutaj już mam wycięte. Stało mi co, dwie ściany do skucia. Dwie mam skute, ale no trochę więcej niż dwie, dwie i pół. No się trochę zatrzymałem, bo mi wjechało tutaj to drewno i, i musiałem się przenieść do innego pomieszczenia. Eee... O, to chyba w środku tyle. Na strychu też nic wielkiego się nie wydarzyło. Ostatnio widzieliście, więc nie będziemy tam szli. I pójdziemy na zewnątrz, wam jeszcze pokażę co nieco. A jeszcze zanim pójdziemy na zewnątrz, to tu przeniosłem się do tego pomieszczenia, czyli do starej kuchni. To była ta kuchnia kaflowa, komin.
I co, też zacząłem już tutaj walczyć, tylko tutaj mm, pożyczyłem młot bratu, a tutaj tynk, jak była ta lamperia, czyli do tej wysokości. Tutaj tynk jest taki na dole, już taki porządny, ręcznie się go nie da skuć, już trzeba młotem pneumatycznym. Więc tutaj troszkę też ze skuwaniem się zatrzymałem, ale tak samo zacząłem wycinać rurki. Się tam już wycięta u góry, tutaj grzejnik też zdemontowany. Jeszcze ta na dole mi została, ale to dzisiaj będę walczył. Tak samo zdemontowane tutaj baterie. W starej łazience, starej i nowej w sumie też tu będzie łazienka. Zdemontowana armatura łazienkowa, która tu była. Boiler, który tu był. Jeszcze te wieszaki muszę demontować, ale to najpierw skuję w ścianie, zobaczę, jak one jest zamontowane, te wieszaki. Bo może jakoś uda się je odzyskać, czy inaczej zdemontować. I co, też tu muszę wyciąć jeszcze pozostałość centralnego. Wanna wyskoczyła, muszla wyskoczyła. Że tutaj też już mam pusto. A, a wannę na razie montu jeszcze nie wyniosłem, bo sam nie jestem w stanie jej wy, wynieść. Jest mega ciężka, żeliwna wanna. I tak sobie myślę, że tą wannę, czy tej wanny nie, nie odzyskać. Ale nie w taki sposób, że gdzieś tam na ogród wywalić do pojenia zwierząt, tylko wykorzystać ją tutaj w domu jako wannę. Wypiaskować to. Takiej żeliwnej wanny teraz, nie wiem, trudno takie coś kupić. Zobaczcie, jaką to ma grubość. Tutaj macie kołnierz, ona jest obrócona do góry nogami. Palec, o, dziurawa rękawica. Że tu jest jakiś, no, centymetr grubości. Nie wiem, czy jej nie wypiaskuję. Nóżki tylko trzeba będzie trochę albo nowe wyspawać, albo coś tutaj je wzmocnić, bo te nóżki są takiej cienkiej blachy jakiejś stalowej. Więc to jest najsłabszy punkt tej wanny. Wypiaskować i pomalować specjalną farbą właśnie do wanien. Będzie jak nówka, a porządna, gruba, żeliwna, która trzyma ciepło. Eee, wyprofilowana fajnie, więc nie wiem, zobaczymy. Pogadam z żoną. Eee, myślę, że jest to jak najbardziej do zrobienia. Więc na razie jej na pewno na złom nie wywiozę. Schowamy gdzieś tam do któregoś z pomieszczeń i, i zobaczymy, jak będzie chwila czasu, to się tym zajmę. Zaj... Nawet tutaj jest miejscowy pan, który piaskuje.
stal, więc nawet daleko nie będę musiał wieść. Zedrzeć te stare powłoki farby, wypiaskować i zrobić ją jak nową. Tutaj też opróżniłem, już ten był schowanek tak zwany. To był regał jeszcze. Też jeszcze zostały mi rury tutaj do wycięcia, tu u góry rury. Że dzisiaj będę to wycinał. Może skuję tutaj tynk w tym pomieszczeniu. Może z sufitu też zrzucę trzcinę. O, zobaczymy, ile mi czasu starczy. Dobra, lecimy na, na dwór. No, jesteśmy na dworze przy tej ścianie szczytowej tutaj od podwórka, eee, gdzie cegłę zrzucaliśmy, na paletach leży. No i co? Mamy tutaj zawieszoną skrzynkę, tak sprytnie schowaną, trochę za tym murem, od zewnątrz jej nie widać. W sumie w środku też za bardzo nie przeszkadza. Nie przeszkadza. Jest zamontowana, ona ma w środku już tam zabezpieczenia przedlicznikowe. Te tam za nią jakby te trzy aroty, które widzieliście, wchodzą do domu, no to, to już tutaj w skrzynce są wprowadzone. I co? Mamy tutaj, jak widzicie, leży kabel, już ten warkocz, który będzie szedł na słup. On idzie tam, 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 tam. Ach, może zrobię zbliżenie. Jak zdejmę rękawicę, bo ekran dotykowy nie działa w rękawicy. O, i tam widzicie, ten warkocz wchodzi. A w sumie to w tym momencie wychodzi z budynku. O, jest zamontowany. Złapiemy ostrość. Albo i nie. A jest. I co? Jest tam zamontowany, widzicie, hak, uchwyt, na który będzie zaczepiony jakby uchwyt łapiący ten kabel, który tam wchodzi do budynku. I on tam wewnątrz jakby schodzi do, do tej naszej tutaj skrzynki, tak? To będzie zasilanie, czyli ten kabel, który teraz tu leży na podwórku, który wchodzi tam do budynku, trzeba będzie przenieść zamiast tej linii e, tych czterech osobnych żył napowietrznych. Trzeba go będzie zamontować tam na słup, zrobić przyłącze i będzie już tutaj zrobione e, tak, jak powinno być, a nie każda faza osobno. E, mega niebezpieczne. Raz już byłem tutaj świadkiem, jak wyleciały mi jakieś ptaki. <laughs> Połączyły dwa przewody ze sobą. Prawdopodobnie zero i fazę, no bo zaczęło iskrzyć, spawać i tak dalej i wywaliło prąd w całej wiosce.
No, więc tutaj rusztowanie rozstawione. Tam był dostęp, montowali ten uchwyt. E, panowie. I też mam nadzieję, no zaczęło padać. Mam nadzieję, że to teraz w poniedziałek czy we wtorek skończą i będzie nowe przyłącze już elektryczne, czyli takie docelowe. I liczniki będą tutaj na zewnątrz w tych szafkach przeniesione. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze jedną rzecz Wam tu pokażę. Tam w tamtą poprzednią sobotę była e, ze mną Asia. Przyszedł też kuzyn Asi Szymon do pomocy. I trochę tu czyścili dalej ten teren tutaj za garażem. No i tutaj od, od, odkryli trochę to, co nas czekało w końcu do odkrycia. Powiedzieliśmy tyle, że tu jest studnia i jest słabo zabezpieczona. W sensie od góry, żeby uważać na dzieci, żeby nie wpadły. No i ją tutaj trochę odkryliśmy. Rzuciłem teraz paletę taką, żeby była zabezpieczona. I co? Jest studnia. Jest woda. Co prawda wpadło nam tam trochę trawy i śmieci tutaj, czyszcząc to od góry. Ułożona z cegły. Widzicie, trochę straciła już kształt, trochę ta ziemia napierała i się to trochę zsunęło. Ale tam pod spodem, jakby, jak jest drugi poziom, o, jak widzicie, tam to jest już ładnie wyłożone. Więc nie wiem, czy do tamtego poziomu kiedyś tego nie rozbiorę i zamiast tego, co już tu jest osunięte, ściśnięte, postawić jeszcze ze dwa kręgi betonowe i tą studnię tu wykorzystać na cele ogrodowe, bo jak widzicie, woda nadal tam jest. Fajna ceglana studnia, czyli woda przez te cegły się tam przesącza i się zbiera tutaj i stoi. Więc kiedyś to się tym pewnie zajmę. No i trochę tutaj oczyściliśmy już ten e, śmietniczek z grubsza, z gruzu, e, złomu, e, eternitu i innych rzeczy. Więc tutaj chcemy zrobić warzywniak, ogródek warzywny, więc jeszcze tutaj zostało nam trochę wywieźć tych kamieni, tego gruzu, który tam leży pod murem. I powinno być już fajnie, nie? I kupka opon, to co wam pokazywałem, czeka. Czeka na wywóz gabarytów. Ale był też e, Grzesiek tutaj miejscowy, oglądał to opony, może coś mu się przyda. Może coś zabierze.
Więc będzie może ich trochę mniej. Na to liczę. No i co? Chyba tyle. Popatrzcie sobie trochę filmików, zdjęć z prac, które się tu działy. I tyle. Trzymajcie się. Do następnego odcinka. Hej!